Tak.
Wszędzie książki.
No tak, niestety, bo jak ja idę z przodu, nie widzę, co się dzieje z tyłu. Proszę Państwa, kominek neogotycki z fryzem architektoniczno-figuralnym, kominek działający od czasów przebudowy, czyli ma powyżej stu lat, bo przebudowa skończyła się w tysiąc dziewięćset szesnastym roku i tam, proszę Państwa, znajduje się też centralne ogrzewanie działające od czasów przebudowy. Więc już tutaj nie tylko akustyka, macie też tutaj już taką namiastkę tego, co zrobił Bodo Ebhardt, czyli wszystkie kominki działają, centralne ogrzewanie działa od tysiąc dziewięćset szesnastego roku. Oczywiście, że my trochę remontujemy, ale to jest wszystko zostawione po przebudowie, czyli od tysiąc dziewięćset szesnastego roku. I teraz jesteśmy w bibliotece. Proszę Państwa, Ernest Gütschow należał do loży masońskiej, był masonem. Tajne przejścia kazał sobie stworzyć przez Bodo Ebhardta pod lożę masońską, bo kiedyś to były tajne organizacje. Coś wiecie o lożach masońskich? Jak nie wiecie, wieczorem poczytacie. <laughs> Dlaczego, proszę Państwa? Bo to jest temat bardzo rozległy, ja Wam nie jestem w stanie tego opowiedzieć. Proszę Państwa, ale były to tajne organizacje, więc tak jak wspomniałam, osiemnasty wiek powstają, więc dlatego też Ernest sobie zażyczył tych tajnych przejść. One były też przejścia od czasów średniowiecza. Będziecie w takich pomieszczeniach, które były tym początkiem. Ile było książek, na pewno się zdziwicie, bo na zamku było dziewięć bibliotek i dziewięćdziesiąt tysięcy książek. I słuchajcie, to najbardziej do turystów przemawia, jak ja mówię, że on był bardzo bogaty, to ludzie nie bardzo, ale jak ja powiem, że dziewięćdziesiąt tysięcy książek. Ile on, proszę Państwa, mógł zabrać tych książek, jak uciekał? Straże Eduarda Schritta, oryginalne. I proszę Państwa, stoją dwie kolumny. Jak myślicie, co to jest? No nikt sobie czegoś takiego nie montuje w bibliotece. Jak mu to nie jest potrzebne? Jest to ołtarz masoński, kolumna męska, kolumna żeńska, w rycie masońskim rząd południowy, rząd północny. Jak oni to wykorzystywali, ja wam do końca tego nie powiem. Ja wam mogę powiedzieć, że w Polsce działają cztery loże masońskie oficjalnie, zajmują się działalnością charytatywną. Byście się zdziwili, jakbyście poczytali, co należy do lóż masońskich. No i proszę Państwa, zaczynaliście, dlaczego cyrkiel i węgielnica, bo się wywodzą od murarzy, później to byli wolnomularze, a Ernest Gütschow był iluminatem, więc widzicie, jakie to skomplikowane. Kandydat do loży masońskiej wychodzi z tajnego przejścia stąd.
Nie będę was nudziła tym. Ale wiecie, dlaczego on się kierował akurat w ten regał? Bo na tym re- na regałach, zobaczcie, jest taki kwiatuszek. Nazywa się Alef. Alfa i omega, początek i koniec. Alfa, omega, antaba na drzwiach, kołatka. I też, słuchajcie, czy daje się kołatkę antabę yy, od środka? Nie daje się, bo była potrzebna, bo jak stąd ten kandydat do loży zwany Trochanem wychodził, to on musiał uderzyć w tą antabę, żeby go usłyszeli w sali rycerskiej, więc on uderzał w tą antabę, a za drzwiami stał mistrz ceremonii, zadawał mu pytania, czy chce wstąpić do loży. Długo by o tym mówić, proszę Państwa. I schodzi po trzech stopniach wtajemniczenia, wchodzimy do góry po trzech schodach.
Got a word for the both of us. Put you in the driver's seat.
Wydaje się, że one są zwykłe. Nie, proszę Państwa, symbolizują się symbolem.
Got a hurry in the middle of.
Trzy stopnie wtajemniczenia od góry, mistrz, czeladnik, uczeń, na podłogę ułożoną we wzór szachownicy. Że tam są dwa witraże, a w oknie pustym aż się proszą witraże, ale one się odnoszą do pięciu stopni wtajemniczenia i tam są schody już iluminatów. Gdzie jest
My
My wchodzimy tutaj. I proszę Państwa, ja będę szła, ja wam pokażę wszystko. Słuchajcie, tak, w tajne przejście wchodzicie.
Tajemne przejście.
Wy nie zobaczycie turystów, a wy w ogóle wyobrażacie sobie, że cały zamek jest pełen turystów? Czy wy ich gdzieś słyszycie?
Nie.
I teraz rozumiecie to, jaka to jest tajemnica. Można było mieć jakiś obrzęd loży i nikt nie wiedział, że się odbywa. Jest tu cichutko i nikt nie wie, że jest pełen turystów. Tylko wiecie, tu jest jedna rzecz taka ważna, że nie ma równej powierzchni. Trzeba patrzeć pod nogi, wiecie, bo tu wszędzie albo jakiś skok, uskok, dobrze? I zapraszam was. Nie zamykajcie tego.
Tajne wejście.
Ty musisz o pracy.
No, wchodzimy.
Co?
I jesteśmy po drugiej stronie.
Łazienka ostatnich właścicieli, czyli naszych miliarderów, Giczowów, proszę Państwa. Zobaczcie, bo będziecie się zbliżali do jego sypialni. On mógł wejść sobie z sypialni w różne miejsca na zamku, chodząc już nawet tym przejściem. Rzeczy oryginalne z łazienki Giczowów, wanna do hydromasażu i bidet założony w czasie przebudowy zamku Czocha. To są dwa oryginały. Hydromasaż. A co to był?
Ja pierdzielę.
Każdy widzi inaczej ten hydromasaż.
To jest wanna?
Nie takie jacuzzi.
Co? Jakie?
Teaser.
Okej.
Co to jest?
To już nie jest ten.
Pewno to jest stare.
Oj, to...
Już.
To jest Ikei, no. <laughs> Z Ikei.
Wcale nie było, no. Nie? No to jakby wcale jej nie było.
Wcale tego nie dodali.
Cicho, no to nie pasuje.
No nie. Idziemy dalej.
I zapraszam do sypialni, a kto nie słyszał, niech A kto słyszał, może iść i sobie robić zdjęcia w sypialni.
Na betę.
O, problem mały.
A kto nie słyszał, niech zostanie. Nie jest sypialnia do spania. Nie. Była do spania, już nie jest do spania.
Do zwiedzania.
Wszyscy słyszeli, co to jest za pomieszczenie?
Nie.
Sypialnia.
No to gdzie idziecie? Mówię, poczekaj.
Aha. Do sypialni.
Nie. Czekacie, chłopacy, tu była ich garderoba. Łazienka, dwa oryginalne urządzenia tam były,
A całość opowieści
To to widzieliśmy, tak.
wykorzystywali.
zobaczycie w oddzielnym odcinku.
A teraz jest garderoba. No i słuchajcie, tu szaf nie ma. Bo te drzwi, które widzicie, od tyłu nie, pokryte są lustrami kryształowymi. Jak się otwierały, a nie otworzę, bo wiecie, że uszkodzone, mówiłam to. Proszę Państwa, to powstaje wielki pokój lustrzany, aż taki głęboko, tak, prawie że dookoła. A tu jest wejście do garderoby i przejście dla służby, więc nie jest to zwykła garderoba.
No.
Idźcie do sypialni.
Idźcie spać. No.
Jest łóżko, musi być.
Chyba, że nie ma. O.
Oho, w takim łóżku to by poleżał.
No.
No.
Stare nie.
Fikołki by powyprawiał takie.
Panie, ty. Czy ja bym tu żony nie znalazł?
Ta sypialnia.
Tak?
No.
Ale...
Ładna jest, ale taka ciemna, no ciemna. Ja nie, nie gustuję w takim stylu. Ja wam zapalę światło.
O, to nie pasuje.
No ale jest mega, no.
No, chodźcie bliżej.
Jest mega.
No, chciałbyś. <laughs> Proszę Państwa, sypialnia Giczowów, późny neogotyk niemiecki, to te pinakle strzelistości nad łożem, rozeta nad łożem, nad łożem herb Ernesta.
Wszystkie takie ładne.
I proszę Państwa, znowu witraże Eduarda Strita, no i fotele. One już są sygnowane z herbami rodów pomorskich. Ernest kupował meble na różnych aukcjach.
I to była część pierwsza.
To nie jest tak, że on miał jakąś rodzinę na Pomorzu. Po prostu zostały nierozkradzione, więc, więc były wykorzystane w filmie Gdzie jest generał i Tajemnica twierdzy Szyfrów.
Jeśli wam się podobała, to zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie kanał i pamiętajcie, że to się dopiero zaczyna!
Oglądaliście? No, fajny naprawdę film. Proszę Państwa, tu szafy ubraniowe i one są płytkie, więc naprawdę ta garderoba być musiała. A te małe drzwi, przejście do pokoju córki. Takiej wielkości przedpokój, zamurowane jest to przejście, bo w pokoju córki mamy teraz pracownię architekta Bodo Ebharta. Zasłużył na miejsce tutaj takie zacne na tym zamku, więc będę Wam o nim trochę opowiadała. I teraz popatrzcie, jak ten Ernest Gütschow tą sypialnię posadowił, bo jakbyście tak spojrzeli przez okno, główny dziedziniec, centralne miejsce. To, co widzicie z tyłu, to był jego folwark. A po wojnie był tutaj P G R.
No na razie.
W części wyremontowany, nie? A w części widzicie, jak to wygląda. I łoże.
I on tędy wchodzi.
Tędy wchodził. <laughs> Jaki macie pomysł, dlaczego tędy wchodził?
Żeby...
No?
Trzeba od razu wejść do łóżka, a nie bokiem.
No a właśnie, ale dlaczego on przodem wchodził, nie?
O, za duży.
Tak, rytuał, dokładnie. Tak jak pani powiedziała, rytuał, bo tu są symbole masońskie, są sowy, koguty, ja wam to pokażę. Każdy symbol to jest ezoteryka. To przecież, słuchajcie, każdy symbol ma w sobie moc, siłę. Ludzie różne znaki noszą, między innymi z powodu tej mocy i siły. I proszę Państwa, żeby się znalazła ta siła, ta moc zgromadzona z tych znaków w tym łożu, trzeba było wejść przodem. Ale legenda z kolei mówi o tym, że pod łożem po jednej stronie była zapadnia. I wiecie, my tak walczymy z tą legendą, nie da się. Po prostu turyści najczęściej pytają o komnatę książęcą, w której znajduje się łoże z zapadnią, której nie ma, proszę Państwa. Może było takie łoże. W końcu od czasów średniowiecza stoi zamczysko. No niemniej jednak zbadaliśmy to łoże, zrobiliśmy skaning laserowy. Nie ma. Legenda mówi, że po nocy jak ktoś się komuś nie spodobał, nie ma co wymieniać kto, prawda?
To lądował w lochu i jak my zbadaliśmy to łoże, to uwierzcie, że lądowisko wychodzi koło recepcji.
Podusie, podusie lepsze są niż telewizor.
Ja nie pomyślałam, że to tak.
Nie, gorszy, o wiele.
Słuchajcie, dalej dzisiaj nowych gorszy.
Czarny obraz.
Pięknie. Tylko...
Zapraszam, jesteście w holu szerokie i wiecie, takie krótkie, nie wydaje się.
No w sumie... Uuu. Kochani.
Klap. Ej, klapuj. Klap, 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 klap.
Obraz.
Ja was zapraszam do pracowni Bodo Ebharta, która była połączona tajnym przejściem z komnatą książęcą. Jak ktoś chce poczytać, proszę sobie zrobić zdjęcie.
Zrób zdjęcie tego, przeczytamy.
O, telewizja, ale...
W ciągu godziny wszystkiego się nie da przeczytać.
Hej, mam telewizję.
A, no, a telewizja tu zupełnie tu nie pasuje.
No nie.
Właśnie.
Mówiłam, że rybę czuć, nie?
Potrzebuję się będę się wchodzi nawet no.
A to jest makieta zamku, wiesz?
Makieta, już wam pokażę, gdzie jesteśmy.
Na uczelni?
Chodźcie, bo tam zdjęcia robią.
Tylko zamknijcie drzwi, bo tutaj magia się dzieje. Czasami jak dmuchnie, to mówię wam, a postawiliśmy, tak, postawiliśmy lampę secesyjną na biurku, boję się, żeby przeciągu nie było.
Czuć obiad.
Zamknijcie drzwi na końcu, dobrze? Proszę Państwa, mówiłam czuć obiad, bo jesteśmy blisko kuchni. I teraz tak. Bodo Ebhart na popiersiu, Bodo Ebhart na portrecie, Bodo Ebhart tutaj, proszę Państwa. I tutaj Was dziwi to zdjęcie czarno-białe w tych bucikach, to jest Bodo Ebhart. A obok niego gmerki. Widzicie takie znaczki w małej, wąskiej ramce, czyli podpisy w kamieniu, które zostawiał, jak coś przebudowywał. Czy ktoś w pobliżu tu już był na Zamku Grodziec? Przebudowywał Zamek Grodziec, najbliżej Zamku Czocha. Proszę Państwa, geniusz, wizjoner, nie mam słów na temat tego człowieka, na temat tego architekta. Ale ja Wam powiem w skrócie, dlaczego on zostaje nadwornym architektem cesarza Niemiec. No bo słuchajcie, to jest wielka nobilitacja. On w Niemczech ratował zamki i warownie średniowieczne od upadku, nie dał im zginąć, odnawiał, ratował, rekonstruował. Dlatego zostaje nadwornym architektem. Teraz plany przebudowy kreślone przez Ebharta już kopie, ale my mamy też oryginały tu w pobliżu w Muzeum w Bolesławcu.
Proszę Państwa, i on musiał opisać te pomieszczenia, czyli taką inwentaryzację zrobić. I słuchajcie, to była przesłanka do tego, żebyśmy się w końcu zajęli tym, co jest pod nami. Tu pani mnie pytała, ile zamek ma powierzchni. A słuchajcie, jak on opisywał te podziemia, jak się szykował do przebudowy, to opisuje podziemia, numerując pokoje. Pokój numer sześć, pięć, cztery, jeden i ciągle mówi o pomieszczeniu zwanym pokojem pancernym lub pokojem żelaznym. I słuchajcie, wy wiecie, że my nie wiemy, gdzie to jest? My nie wiemy, gdzie to jest. Ale była to przesłanka do tego, żeby zamek opomiarować, zrobić skaning laserowy. I wy tu widzicie właśnie skaning każdego pomieszczenia i widzicie podziemia mignęły i teraz te puste przestrzenie pod zamkiem. No i co nam, proszę Państwa, wyszło z tego opomiarowania? Kosztowało to, nie będę mówiła ile, milionów dolarów. Dwa lata temu ekipy z sześciu krajów, gigantyczna praca, gigantyczna, proszę Państwa, i gigantyczne pieniądze. trzy tysiące sześćset, powyżej troszeczkę, powierzchnia użytkowa zamku Czocha. Natomiast pod nami wyszło nam pięć tysięcy metrów kwadratowych. pięć tysięcy! Więc wiecie, jaka to jest praca? To jest odkrycie stulecia. Ale nie pytajcie, czy my tam zejdziemy, bo to jest, słuchajcie, niemożliwe. Do tego, żeby odkrywać podziemia, my się będziemy szykować minimum dziesięć lat. To jest minimum. To naprawdę jest gigantyczna przestrzeń. My będziemy i tak penetrować jakiś fragment. Liczymy też na to, że będzie, słuchajcie, na świecie sprzęt, który być może wejdzie za nas. To dwie oryginalne laski. Będziecie się kierować w kierunku fontan i później mostem arkadowym do holu. Przy restauracji. Proszę Państwa, warto, bo u nas nawet na dziedzińce się płaci pieniądze. A jak kupi się ten bilet, nie warto pochodzić. Bez coś tu było. Tak. Proszę. Nie chcę wejść do tego tajnego przejścia.
Ale wychodzi, gdzie tu pani wychodzi też na tym?
Ja wychodzę na dole, tak, przy arsenale, przy naszej kanciapie.
Gaśnicy?
Która pani, która pani?
Pani to? Panią poprowadzić?
Tak, niech tam poczekają na mnie, bo my zejdziemy od razu na dół. Kto, która z pań nie chce wejść do tajnego przejścia?
Dobrze.
Już tutaj mówię, prowadzę panią.
Oryginalne mundury. Tak. Chce pani, nie chce pani. No to kolega pani pomoże. Widzisz? Tam pani na dole
Idziemy właśnie. Najdłuższą. Najdłuższą.
A przez pod nogi i pod buci na głowę.
A ja sobie zmieszczę.
O kurde.
O nie, ja się tam zmieszczę.
Trzymajcie się za łańcuchy. Ostrożnie.
Na mnie na styk. Dobrze jest.
A zobacz, babcia, ja się tutaj zmieszczę. Zobacz, babcia, ja się tutaj zmieszczę między innymi się.
Jakie to długie. Bardzo powoli. No. To jest idealne dla mnie.
Jesteś? No. Jest.
I w piwnicach jesteśmy.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Mm. I oto całe mapy. I jesteśmy w zbrojowni. Piękne zbroje.
Nawet nie narysowało. Zobacz. Tu. Takie miecze stare.
Jest petarda.
Jest petarda.
No i super.
Dobra. Takie jakieś stare.
Mm.
Nie?
Jak jest petarda, to znaczy, że jest super.
Tak. Idziemy do tamtej. Ty, a tutaj zobacz, coś było. Zobacz, że tu broń.
Z drugiej wojny.
Z drugiej wojny wszystko, nie?
Mm.
No tamto raczej nie.
Następcy. Nie było sygnatur, czyli wiecie, śladu po tym nie ma. Zostały oryginalne drzwi stalowo-betonowe z zamkiem szyfrującym. Wielka myśl techniczna, którą Ernest Wiczot zainstalował na zamku Czocha. Wy widzicie teraz kopię dzieł sztuki, bo tak jak powiedziałam, skarb skradziony w całości. Czyli oryginalne drzwi, których nie ruszamy, natomiast reszta to kopie. I zapraszam dziesięć osób, uważaj, Tak, dzieci z rodzicami, a resztę...
No chodź, ja słuchajcie, wyjdą dziesięć i my wyjdziemy.
No to wstaniemy chociaż, co?
Różne. Numer. Schodzimy. O.
Jakiś ten taki, zobacz. I tu też jakiś safe, nie?
Save.
Taki zobacz.
Uuu.
Mało, kurczę. I zobacz, jaki mieli system wtedy już, tak?
Kamień w środku. Sporo.
Wychodzimy, chłopaki, nie?
Tak. I jesteśmy w winiarni.
Powina, tak?
O, jakie maszyny. Trochę źle. Jakiegoś wina nie ma. O kurde. Tu to nieodkryte.
A, faktycznie, widzisz, czyli tam było zamurowane. To było zamurowane.
Kamienie w środku. No nieźle, nieźle. No to... Tata.
Słucham.
Wina nie ma.
No nie ma wina.
I co teraz?
Wyparowało. No nie wiem, no.
I co teraz? No.
Winnica jest, ale bez wina.
No, to jest problem.
No bo nie ma, nie ma, nie ma nawet degustacji. Ale temperatura jest ok do przechowywania wina tylko.
No, no tak. Wchodzimy do torturowni.
Pomieszczenie tortur z
Dobry. Państwo dostali tortur? Tak. Dobrze, będę prosił o paragon.
Tak. O ja.
Bądź mądry go znajdź. O mama.
Ja też nie wiem.
Dobrze, tu się zgadza.
Tu się wszędzie zgadza, panie.
Kurde, musi się zgadzać, ale ja nie wiem gdzie.
Tutaj też się zgadza.
Tata.
Eee,
Poczekajcie tu.
Jest i torturownia.
O, tu można nagrywać.
Tu można samemu nawet wchodzić. To są... Co jest? Kochani. To jest mocne. Jak na tortury. Tutaj. Nie wiem, o co tu chodzi. Krzesło. Mhm. A tu? Co jest?
Wow. Gdzie my jesteśmy?
Witam, witam. Jesteśmy w Wałbrzychu, Mauzoleum.
Witam.
No, obrzędy tutaj ładne hitlerowcy sobie dawali. Idziemy zobaczyć. Tutaj prawdopodobnie spędzimy nockę. Idziemy teraz do środka.
Oj, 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 oj.
I zaraz Oskar niech nagrywa.
No.
Będziecie wszystko widzieć. Ale będzie.
A. Nie w środku, chyba to chyba nie.
No a jak? No
Gdzie w środku?
<laughs>
W środku jest tam fajnie, tam jest normalnie duży hol, nie?
To, kochani, wchodzimy.
zimno tam będzie.
Podziemia są.
Dostaliśmy się do środka i są tunele. Gdzie my jesteśmy? Na środku. Ognisko można palić. Tata! Wzywaj demonów! Uuu.
Znaczy jest, spadło.
Dziura.
Nie się bawi, tak? Tu gdzieś wchodziliśmy, pamiętam. Możemy i tu spać przyjść, rozłożyć na Tu gdzieś było kurde wyjście, nie wiem.
Nie, to lepiej zrób przed tym, przed wejściem.
No ale tu masz poustawiane, widzisz, i tam korytarzami wchodzisz. To nie jest głęboko.
No to idziemy dzisiaj.
A tu na pewno byliśmy.
Kochani, jak to nie jest głęboko, to ja nie wiem.
No nie, nie żebym się nie spadł.
Tam gdzieś były schody. Nie.
<laughs> Piaskowce.
Wow! Piłka, uwaga!
Nieźle.
Uwaga, ślisko.
Co? Ślisko?
Tu ten, ten śliski, no.
Co, przyjeżdżamy tutaj?
Bo piasek.
No, ja właśnie tak powiedziałem sobie.
Drzewo mamy.
No i pięknie, kochani.
Kurwa, stół czy to? Stoły to mamy, nie?
Ale...
Ale widzicie, co będzie jakiś rano będzie słońce nam dawać.
Furami.
Chociaż szybko ciepło będzie, dobra.
Koło wyjścia.
Ty, Tomek.
Ognicho. I jest petarda.
Tak? Tak, tam jest. Jest
Jest, luz.
No i super.
petarda.
A to nie będzie ten, ten
I oto nasze miejsce do spania.
Na ryby chce iść.
Kemping mały sobie zrobiliśmy.
Chciałem ci powiedzieć cały kąt.
Nasz namiocik. Piękny jest oczywiście.
Tym szerokokątnym ujęciem.
Na, najlepiej, żeby było z góry.
Pięknie jest w ogóle. No jak własno zrobione ognisko najlepsze oczywiście.
Chyba zajebiście. O, już myślę, para naprawdę, bo para kosztuje, kurwa.
Z kolegą, no i co?
Hello.
Dobrze jest.
Chyba, kurwa, no. Ale powiem ci, do pracy je noszę nic.
Bawimy się.
Pijemy za tych, którzy nie mogą.
<laughs> Tak.
A tu chuj wie.
I co?
Te wziąłem cienkie plastiki.
Super.